Budowa wszystkich komponentów jednej rakiety Atlas pięć to od osiemnastu do dwudziestu czterech miesięcy wytężonej pracy. Elementy są tak wielkie, że można je zmontować w całość dopiero na miejscu. Przylądek Canaveral jest oddalony o cztery tysiące kilometrów. Komponenty transportuje się tam wyjątkowym promem.
The uh, rocket ship is uh, an extra wide-bodied vessel, uh, sort of unique because of the uh, quantity of the cargo that we have to carry.
Rocket Ship jest bardzo szeroki. Został specjalnie dostosowany do pewnego typu ładunku. Części rakiety mogą mieć nawet trzydzieści dwa metry długości i ważyć łącznie dwieście pięćdziesiąt ton. Dla tego statku to pestka.
The load capacity for the cargo bay is four thousand metric tons.
Mamy ładowność rzędu czterech tysięcy ton. Trasa wiedzie rzeką i kanałem do Zatoki Meksykańskiej i wokół Florydy na przylądek. To wymagający rejs.
You gotta be able to get under bridges, so you can't be too tall, but you can't be too low in the water because then you'll run aground.
Musimy się mieścić pod mostami. Ale nie możemy mieć dużego zanurzenia, bo siądziemy na mieliźnie.
But yet you gotta be able to go through the ocean also with it.
Jesteśmy też przystosowani do pływania po oceanie. Rejs potrwa osiem dni, a montaż rakiety na wyrzutni kolejne piętnaście do dwudziestu. Najbliższy start będzie wyjątkowy. Zamiast ładunku rakieta wyniesie nową amerykańską kapsułę Starlinera. Szeroki na ledwie cztery i pół metra obiekt ma transportować siedmioro astronautów do i z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. I tak jak wahadłowiec jest wielokrotnego użytku, do dziesięciu razy. Prototyp powstał w dwa tysiące jedenastym roku i był intensywnie testowany.
Liftoff.
Start. Zrzucano go na pustyni Mojave, żeby sprawdzić poduszki amortyzujące. Amerykanie nie mieli wcześniej kapsuły, która mogłaby zakończyć lot na lądzie.
T M touchdown.
Organizacja wnętrza, komunikacja, ergonomia, ekrany – wszystko pomaga w locie.
Test silników. Starliner ma własny napęd. Nie tylko do manewrów w kosmosie, ale też do ucieczki z rakiety na wypadek awarii. Najważniejszy test dopiero przed nim. Kapsuła bez załogi poleci na orbitę i spróbuje zadokować do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Dzisiejszy sukces Atlasa pięć będzie oznaczał, że Amerykanie po dekadzie będą w końcu mogli startować z ojczyzny.
We are bringing humans back to space from American soil, so everybody wants to be a part of that.
Wynosimy ludzi w kosmos z terytorium U S A. Każdy chce w tym uczestniczyć. Historyczny moment. Pierwszy lot kosmiczny kapsuły Starliner.
T minus ten, nine, eight.
dziesięć, dziewięć, osiem, zapłon.
Should have ignition. Six, five, four, three,
trzy, dwa, jeden.
and liftoff.
Start.
There's a lot of things to be able to take pride in.
Mamy z czego być dumni.
You truly get a chance to stand and have that heart pumping, those sweaty palms, and be excited about that special day, which is launching day for us.
Będziemy obserwować wszystko z sercem w gardle i spoconymi rękami. To nasz wielki dzień. Rakieta rusza podręcznikowo. osiemdziesiąte pierwsze udane wystrzelenie rakiety U L A i pierwsze Starlinera. W tej fabryce zawsze jest przynajmniej dziesięć helikopterów w różnej fazie montażu. Zaopatruje ona największy rynek zbytu na świecie. W Stanach Zjednoczonych jest ponad dwukrotnie więcej śmigłowców cywilnych niż w całej Azji, a amerykańskie wojsko ma jeszcze cztery tysiące maszyn w służbie. Amerykańscy producenci działają prężnie. Bell, Robinson i Sikorsky wraz z brytyjsko-włoskim Leonardo zaspokajają połowę popytu. Jednak królem jest francuski Airbus z rocznym przychodem prawie dwóch miliardów dolarów, który corocznie dostarcza średnio trzysta nowych maszyn. Tymczasem w fabryce kolejny egzemplarz za chwilę otrzyma wyśmienity silnik Ariel dwa D.
Montuję ostatni przewód olejowy w tylnej sekcji. Zaprojektowany w latach siedemdziesiątych silnik Safran Arriel napędza ponad sześćdziesiąt procent wszystkich helikopterów jednosilnikowych. A jego współczesna wersja to prawdziwy bestseller. Powstało ich ponad dwanaście tysięcy, a ich łączny nalot to ponad czterdzieści sześć milionów godzin.
Our purpose is uh, to deliver as much power as possible with the least weight possible.
Nasz cel to maksimum mocy i minimum masy. Mocy jest tyle, że śmigłowiec potrafi wykonywać bardzo trudne zadania.
It can handle tons of different types of missions.
Ma naprawdę świetny współczynnik mocy do masy.
Uh, its power to weight ratio is incredible.
Tak świetny, że H sto dwadzieścia pięć może unieść niemal półtorej tony. Tyle samo, co sam waży. Choć maszyna ma tylko jeden silnik, to wyposażona jest w aż trzy układy sterowania lotem. Tak zwane sterowanie ogólne służy do zmiany kąta natarcia wszystkich łopat jednocześnie, umożliwiając ruch maszyny w pionie. Sterowanie okresowe zmienia kąt natarcia poszczególnych łopat, umożliwiając ruch w płaszczyźnie poziomej. A pedałami zmienia się skok śmigła ogonowego, które odpowiada za utrzymanie równego toru lotu lub obrót w zawisie. Pilot helikoptera steruje obiema rękami i nogami. To nie tylko statek powietrzny, który musi być bezpieczny. To także jednostka ratownicza operująca w najgorszych warunkach. Czasem na dużej wysokości. A lot helikopterem na dużej wysokości to duże wyzwanie, bo mniejsza gęstość powietrza oznacza mniejszą siłę nośną na wirniku i mniejszą moc silnika. Lecz ta maszyna sobie z tym radzi.
This uh, particular aircraft has a record of being the only aircraft landing on the Mount Everest.
To jedyny helikopter, który wylądował na szczycie Mount Everestu. W dwa tysiące piątym roku H sto dwadzieścia pięć pilotowany przez pilota doświadczalnego Airbusa Didiera Desala wylądował na wysokości ośmiu tysięcy ośmiuset czterdziestu ośmiu metrów i ponownie wystartował, bijąc rekord świata. Było to wielkie wydarzenie.
To dlatego H sto dwadzieścia pięć jest najczęściej wybieraną maszyną przez ratowników górskich. Ten model stanowi osiemdziesiąt pięć procent floty jednosilnikowych śmigłowców ratowniczych w Nepalu. Model trzy otrzymuje instalację elektryczną.
We essentially start assembling all the interior components of the vehicle, mostly all of our body harnesses and wires, including our I P, which is the instrument panel, into the vehicle.
Rozpoczynamy montaż elementów wnętrza. Głównie wiązek przewodów i deski rozdzielczej. Pracownicy sprawnie instalują około półtora kilometra przewodów. To jeden z niewielu etapów wykonywanych ręcznie. Następnie montuje się baterię, kluczowy element dla sprawności auta. Model trzy jest napędzany prądem pobieranym z sieci i przechowywanym w bateriach. Zamiast silnika spalinowego ma elektryczny. Baterie przesyłają energię, a silnik obraca koła. Auto elektryczne ma o wiele mniej ruchomych części, ale baterie zwiększają jego masę. Mimo to, dzięki dużej mocy, przyspiesza znacznie szybciej niż tradycyjne. Samochody elektryczne pokonują średnio sto sześćdziesiąt kilometrów po naładowaniu do pełna. Jednak Model trzy może przejechać aż pięćset sześćdziesiąt kilometrów. To dzięki silnikowi i baterii. Powstają one trzysta kilometrów na północny wschód od Fremont, pod Reno w Nevadzie. Oto gigafabryka Tesli.
We are trying to accelerate the world to sustainable energy.
Staramy się pchnąć świat w kierunku energii odnawialnej.
And in order to do that, we had to build a facility big and bold and quickly, and it's only thirty percent completed.
To wielkie i śmiałe przedsięwzięcie, a fabryka jest gotowa dopiero w trzydziestu procentach. Po ukończeniu będzie jednym z największych budynków na świecie.
We call this the machine that built.
Nazywamy to maszyną do budowy maszyn.
I mean, right now, millions of battery cells a day.
Obecnie produkujemy miliony ogniw dziennie. Każde ogniwo przypomina popularnego paluszka, jak do pilota od telewizora. Jednak można je ładować tysiące razy.
And what we're doing is we're essentially taking these cells, and we assemble these cells into modules, and then four modules go into a pack.
Łączymy ogniwa w moduły, a z czterech modułów tworzymy akumulator.
Jeden akumulator modelu trzy składa się więc z czterech tysięcy ogniw umieszczonych w czterech modułach i obudowanych stalą. To kluczowa część całego auta. W ciągu jednego dnia gigafabryka produkuje nawet cztery miliony ogniw. Dzięki takiej skali zakład jest w stanie stworzyć rocznie miliard czterysta tysięcy pojedynczych ogniw. To wystarczyłoby do budowy piramidy wielkości hotelu Luxor w Las Vegas. Ich moc zasiliłaby centrum miasta przez sześć dni. Gigafabryka dostarcza też inny kluczowy element modelu trzy.
But we also make the drive unit.
Produkujemy jednostki napędowe, czyli silniki elektryczne. To one dają moc, zasięg i przyspieszenie. Dzięki nim Model trzy przyspiesza do setki w trzy i dwie dziesiąte sekundy. Tak szybko jak Ferrari.
We used to center it and trace it.
Używamy szablonu.
We lay it on top and we trace all along.
Układamy go i odrysowujemy.
Now we bring it to the bandsaw
Potem bloki trafiają pod piłę taśmową.
and we cut gently along the line close as we can.
Wycinamy ostrożnie, tak blisko linii jak się da.
Now it's starting to be shaping up like a Les Paul.
Teraz wygląda jak Les Paul. Gibson to jedna z tysięcy fabryk instrumentów na świecie, w których drewno używane jest na skalę przemysłową. W Niemczech ze świerku sitkajskiego powstają fortepiany Steinway. W Japonii z tanzańskiej kostrączyny czarnej korpusy klarnetów Yamaha. Na całym świecie eksportuje się sprzęt muzyczny o wartości prawie siedmiu miliardów dolarów rocznie. Wróćmy do Nashville. Na kolejnym etapie gitara z mahoniu i klonu trafia do urządzenia C N C.
Basically, it's a, a giant router with a computer attached to it.
To wielka frezarka sterowana komputerowo. Obsługuje ją doświadczony pracownik Tej Droysen.
So it allows us to do a carve and then drill holes just like you would a regular drill press here in the shop.
Umożliwia wyrzeźbienie kształtu i wywiercenie otworów jak za pomocą warsztatowej wiertarki pionowej. Frezarka tworzy kształt korpusu i wycina otwory w ośmiu gitarach jednocześnie. Do lunchu obrobi dwieście pięćdziesiąt instrumentów.
If we're gonna cut the next slot, we're gonna cut the control pocket, the toggle pocket.
Wycinamy gniazdo gryfu i otwory na pokrętła oraz przełączniki.
We're gonna do the toggle hole, and then we'll close it.
Następnie obracamy korpus.
And the cycle usually takes about six and a half minutes,
Cykl trwa około sześć i pół minuty.
and it will be a nice looking finished product when we're done.
Po wszystkim uzyskujemy ładnie wykończony produkt. Najpierw jednak Ted swoim eksperckim okiem ocenia jakość wykonania.
I've got to check just to make sure that everything's right.
Upewniam się, czy wszystko gra.
Everything looks great.
Wygląda świetnie.
I need, I need to put an initial in the back pocket.
Wpisuję swoje inicjały, żeby było wiadomo, kto sprawdzał.
Say, hey, Ted done this. I'll set these down on the skid, and we'll ship them down to the plant, and we'll load up the table and we'll start the process all over again.
Ustawiam je na palecie i wysyłam dalej. Potem ładujemy kolejną partię materiału i zaczynamy od nowa.
You gotta care about what you make.
Trzeba dbać o jakość.
But taking the time, doing it right, doing it right the first time, makes all the difference in the world.
Nie śpieszymy się. Wszystko musi być jak należy. I to za pierwszym razem. Dzięki nowoczesnej technice wytwarzanie gitar trwa krócej niż kiedykolwiek. W destylarni Jack Daniel's w Lynchburgu alkohol został oddzielony od zacieru zbożowego. Kolejny etap jest niezwykle istotny przy produkcji gatunku Tennessee Whiskey. Ale najpierw trzeba przygotować specjalny składnik – węgiel drzewny z klonu cukrowego. Odpowiada za to tylko dwóch mężczyzn. Ja i Darren jako jedyni na świecie wytwarzamy węgiel drzewny dla Jacka Danielsa.
Me and Diane, we're the only two guys in the world that make charcoal for Jack Daniel's. So anywhere you go in the world, you have a drink of Jack Daniel's, me and him made the charcoal in the middle of it.
Możecie go pić gdziekolwiek, a to my zadbaliśmy o węgiel do filtracji. Najpierw układają półtorametrowe stosy drewna. Następnie podpalają je za pomocą Jacka Danielsa.
We don't want any petroleum products that might come out in the taste of charcoal, diesel fuel, gasoline.
Nie chcemy, żeby w drewnie było czuć produkty naftowe jak ropa czy benzyna.
We start with whiskey.
Zaczynamy od whisky i kończymy na whisky. Czas ogrzać atmosferę. Gdy się rozpali, temperatura będzie sięgała około tysiąca stu stopni.
Temperature is gonna get up to around two thousand degrees once it engulfed.
Po kilku minutach całe drewno stoi w ogniu.
It'll burn for about an hour and a half on its own, and then eventually we'll end up with a big mound of charcoal right here.
Pali się około półtorej godziny. Po wszystkim zostaje góra węgla drzewnego.
And,
Teraz najtrudniejsze.
and we're just hanging out right now.
Czekamy.
We've got a fire going. Now we're sitting up here watching the burn, make sure it don't get out of hand.
Drewno płonie, a my pilnujemy, żeby ogień nie wymknął się spod kontroli.
Ta praca wydaje się prosta, ale ci dwaj muszą wytworzyć węgiel drzewny do całej rocznej produkcji Jacka Danielsa, a to wymaga mnóstwa drewna. Przez tydzień palą nawet siedemdziesiąt dwa stosy. Taka ilość wystarczyłaby do budowy studziesięciometrowej wieży, wyższej od Statui Wolności.